Pobudka! Wstajemy!
1 hour later.
Dopiero wstałem. Spać mi się chce. Idziemy na lekcję. Okej, mega mi się chce spać, ale idziemy do szkoły, więc lecimy. Idziemy właśnie do szkoły. Nie ma tutaj nikogo za mną, nikogo. Także lecimy! Jesteśmy już w szkole. Idziemy na Anglika. Kupiłem też sobie takie coś. Cóż to za widok.
1 hour later.
Cześć, jesteśmy po Angliku, spotkałem Domcia. Siema. Przywitałbyś, przywitaj się. Dobra, i teraz przetestujemy dzika. Ogólnie czy jest dobre? Widzowie, robimy wspólnego vloga z Guciem. Nagrywamy siebie nawzajem.
Vlog, vlog na vlog, tak?
Tak, tak.
Vlog na vlog.
Dokładnie. Dobra, zaraz będziemy mieli Polaka. Ogólnie... Okej, zaraz będziemy mieli Polaka i będziemy jakiś tam film oglądać. Teraz mieliśmy historię, teraz idziemy na świetlicę zaraz. Ogólnie jesteśmy na... Było bardzo głośno na świetlicy. Cześć, jesteśmy właśnie po świetlicy. Zaraz będę miał chemię. Jesteśmy już po chemii. Idziemy właśnie, wracamy do domu i widzimy się zaraz w domu. No widzowie, jestem już w domku, także lecimy zaraz coś zrobić. Zaraz coś zrobimy. Zobaczycie co? Pozdrawiam. Tutaj sobie robię shake, więc po prostu to obejrzyjcie. Jestem właśnie z Topikiem na dworzu, więc jak już wrócimy z dworu, pojedziemy wtedy razem na trening. Zaraz idziemy na trening, jak wrócę, koniec vloga. Jestem właśnie po treningu, także wracamy do domu i koniec. Zapomniałem dograć, ale poszedłem spać, więc miło było widzowie, to koniec.
Mr. B6000, oh, Mr. B6000.